Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jesteśmy nad Jeziorem Budzisławskim, jak zresztą widzicie. Pierwszy raz w takich warunkach, że mamy już śnieg. Jeżeli chodzi o wodę, no to mamy tutaj dosyć fajną przejrzystość. Mam nadzieję, że jak tutaj jest, to i tak samo będzie tam głębiej. Póki co ja jestem ubrany, bo było zimno. No i nie będę przedłużał, po prostu sprawdźmy, co ten zbiornik dzisiaj nam pokaże ciekawego. Zapraszam do oglądania i widzimy się w wodzie.
No i dzień dobry moi drodzy w kolejnym filmie, tym razem Jezioro Budzisławskie. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się pokazać wam jakiekolwiek ryby. I wyciszę muzykę w tle, tak jak mi podpowiadaliście w komentarzach. Zaczynamy! Już na samym wejściu spotykam pierwszego okonia i nawet sporego, bo ma około 35 cm, a zrobiłem dopiero kilka metrów pod wodą. Zapowiada się naprawdę bardzo ciekawe nurkowanie. Dziś na to nurkowanie przyjechaliśmy w 4 osoby, robiąc dwa zespoły po dwie osoby. Naszym celem jest zejście na 20 metrów głębokości i sprawdzenie, czy tam jest jakakolwiek ryba. Dziwne jest to, że tutaj już na 5 metrów pojawiają się dosyć spore okonie. Z reguły nie dotykam ryb, natomiast chciałbym wam tutaj pokazać, jak jestem w stanie blisko podpłynąć do tych pięknych zwierząt. I nawet za bardzo nie ucieka. Mamy pierwszą sztuczną przynętę wędkarską. Gdy kiedyś wędkowałem, mówiłem na to kopytko. Jak teraz to się nazywa? Nie mam pojęcia. Sekcja komentarzy jest dla was, więc z chęcią poczytam. Jak możecie zauważyć, roślinności już prawie nie ma. Jesteśmy na głębokości około 9 metrów, a przed nami ucieka raczek. Zwróćcie uwagę, że nie zawsze raki uciekają tyłem. Dodam, że z tego co wiem, jest to szkodnik i to nie jest polski rak. Dno coraz bardziej opada, my się kierujemy coraz głębiej. Nie jest takie zwarte, jak mieliśmy chwilę temu, natomiast jest bardziej takie puszyste. Wygląda to tak, jakbyście nasypali mąkę po prostu na ziemię. Jeżeli przy czymś takim nie macie poprawnej pływalności, to za wami jest jedna wielka smuga pyłu, a widoczność spada totalnie do zera. Na głębokości 13 metrów spotykamy kilka małych okonków, a popatrzcie, co stoi przed nimi. Wielki okoń, który się czaił, aby zaatakować te maleństwa. Bardzo często się zdarza, gdy doświetlam rybą w nocy jakiś obszar, to one po prostu w tym momencie atakują. Z tego co wiem, ryby nie są ślepe, ale dlaczego atakują wtedy, kiedy ja im przyświecę dany obszar? Być może wy wiecie coś na ten temat, to proszę dajcie mi znać w komentarzu.
Z reguły pod wodą kierunek płynięcia pokazuje mi kompas. Tak też tym razem się dzieje. Natomiast chcąc nie chcąc wpływamy w tor dla nurków. Dlatego widzicie oto tą przepiękną rzeźbę i mojego partnura. Tak określamy osobę, która nurkuje z wami. A to ja, siemaneczko. Aktualna głębokość, na której jesteśmy, to 16 metrów. Spotykamy oczywiście kolejne okonie. Spójrzcie, jak macha przepięknie tym ogonem. Płyniemy za nim. Być może doprowadzi nas do zimowiska, gdzie jest ich zdecydowanie więcej. To by było coś pięknego. Płynęliśmy za nim dosyć długo, natomiast jest chyba raczej samotnikiem. Zwróćcie uwagę, że ten rak idzie zygzakiem. Zastanawiałem się dlaczego. Być może dlatego, że przed nim jest spory okoń, który się czai, żeby go zjeść. Dzieli ich odległość około, nie wiem, pół metra. Swoją drogą ciekawe, czy ten rak w ogóle go widzi. Ale jak można zauważyć, skubaniutki już zawraca. Już myślałem, że napłynąłem na karpia, który się wgrzebuje w dno, natomiast po dopłynięciu zauważyłem, że to jest nic innego jak nasz piękny i sporawy okoń. Chciałem wam pokazać na tym filmie, jak fajnie się wgrzebuje i to dosyć szybko robi. Natomiast po dopłynięciu do niego i zaświeceniu lampami, niestety, ale przestawał. No może innym razem uda mi się to wam pokazać. Ale mogę powiedzieć, że tymi płetwami to jakby narzucał na siebie ten cały muł. Możecie sobie to po prostu zobrazować, wyobrazić. Na głębokości 15-18 metrów w tym zbiorniku, gdzie teraz się znajduje, światło słoneczne praktycznie już nie dochodzi, więc jest totalnie ciemno. Bez latarek niestety, ale nie udałoby się nic cokolwiek nagrać. Póki co trafiamy tylko i wyłącznie okonie. Na tej głębokości również spotykałem duże szczupaki i czasem sandacze. Póki co, jak na razie, sam okoń. Wypłycamy się na głębokość około 7 metrów i spotykamy kolejne okonie. Natomiast chcemy już nagrać coś innego. Szukamy większych szczupaków. Może się uda. Zobaczymy. Zostańcie ze mną do końca. Dużo osób wspomina mi, że przeraża ich ten księżycowy obraz, który teraz widzicie. Dajcie mi znać, czy was też. Wypłycamy się i spotykamy więcej okoni. Być może to jest dobry kierunek, żeby uchwycić coś więcej, a może jakieś inne rybki. Mijamy kolejne skorupiaki. Jak widać, jest ich naprawdę tutaj dużo. No i mamy pierwszego szczupaka. Kto wie, gdzie on jest? Dajcie znać w komentarzu, czy zobaczyliście go od razu, czy też nie. Tutaj macie strzałeczkę, gdzie jego ogon. Szukamy dalej, być może znajdziemy w całej okazałości. Mijamy jakąś dziwną klatkę. Już kiedyś się was pytałem, co to może być takiego. Więc jeżeli wiecie, oczywiście sekcja komentarzy.
Zazwyczaj jak nagrywam szczupaki, to szukam roślinności i zazwyczaj one tam się znajdują, więc szukamy w tych zaroślach. Nieopodal roślinności znajdujemy malutkiego szczupaczka. Mały, ale jest ładnie obarwiony, więc zaliczamy. Nie ma co mówić, szybkość to on ma. Temperatura wody 6-7 stopni. Głębokość 5 metrów. No i spójrzcie, mamy malutkie okonie. Dlaczego one nie poszły głębiej, tego nie wiem. Natomiast na płyciźnie jeszcze można coś spotkać. Niestety, ale możecie teraz zauważyć, po prawej stronie przygasa mi prawa lampka. Załączam ją ponownie i ona znowu przygasa. Nie jest to dobry znak. Znajduję kolejnego malutkiego szczupaczka. Niestety, ale cały czas mam walkę z moją latarką i póki co nie wiem, co się dzieje. Czy ją zalewa, czy po prostu się rozładowuje. Głębokością 5 metrów kieruję się w stronę domu. Domu, czyli mojego miejsca wyjścia. Po drodze spotykam przepiękne ławice okoni. Zauważcie, latarka cały czas mryga. Tutaj mamy platformę szkoleniową, na której uczymy się nurkować. Na platformie możemy swobodnie sobie uklęknąć, aby nie podnosić tego mułu, o którym wspominałem już wcześniej. Ze względu awarii latarki niestety, ale postanowiłem zakończyć nurkowanie. Mam nadzieję, że muzyka w tle była spoko i Wam po prostu ten cały filmik się podobał. Dzięki.
No i moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Bardzo fajnie było pod tą wodą, dużo okonie. Niestety, ale kurczę, lampki mi się rozładowały, zresztą było to widać, po prostu przygasły i nie mogłem kontynuować nurkowania, bo w takich warunkach jak tutaj nagrywam, niestety, ale potrzebne jest oświetlenie. Tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć.
Jeżeli chcesz wesprzeć moją twórczość, zapraszam na BuyCoffee oraz Patronite. Dzięki.